Lepsze jutro będzie, jakbyście poszli won i został tylko żal. Byłoby super, gdyby wstały dzień był bez was. Pyszne dupki. Lepsze jutro by było, gdybyście powiedzieli, dajemy ci spokój. Bym skakał z radości. Lepsze jutro by było, jakby koń na was nasrał. Byłoby lepsze jutro. Lepsze jutro. Lepsze jutro. Byłoby lepsze jutro, gdybyście poszli do... zasmakowali własnej trucizny. O wiele lepsze jutro by było, gdybym powiedział je was. Lepsze jutro by było, gdybyście powiedzieli, dajemy ci spokój. Bym skakał z radości. Lepsze jutro by było, jakby koń na was nasrał. Byłoby lepsze jutro. Lepsze jutro. Życie bez was na pewno byłoby cudowne. Chciałbym poczuć swój smak. Życie byłoby prostsze, gdyby nie było waszych chujów. Lepsze jutro by było, gdybyście powiedzieli, dajemy ci spokój. Bym skakał z radości. Lepsze jutro by było, jakby koń na was nasrał. Byłoby lepsze jutro. Lepsze jutro. Lepsze jutro.